A Kambach? Nie, musi być Kambach. Powiedz, dlaczego chcesz być terapeutką? Chciałabym zamknąć rok 2025 dwoma tekstami, a raczej opowieściami. Nie będzie żenujących żartów prowadzącej, które miały mi pomagać rozładować napięcie związane z nagrywaniem. Będzie bardziej intymnie, osobiście. Tak się zapędziłam w tej swojej intymności, że pisany przez godzinę tekst właśnie wylądował w koszu. Czasem trudno mi zacząć, zwłaszcza jak chcę dużo powiedzieć naraz. A jak już zbieram się za ubranie myśli w słowa, okazuje się, że brakuje mi słów na powiedzenie tego, co chcę przekazać. Więc może zacznijmy od początku. Wróciłam ostatnio z Poznania. Od jakiegoś czasu jeżdżę do Pyrlandii. Do maja jeździłam, bo miałam zjazdy szkoły. A teraz, przymierzając się do myśli o certyfikacji, jeżdżę na warsztaty. Dzień przed wyjazdem miałam okazję posłuchać i zobaczyć na żywo, chociaż online, dr Clarę Mucci, która zadała nam jedno pytanie, które zadaje również swoim studentom na początku jej kursów. Dlaczego chcesz być terapeutą? Możecie tylko sobie wyobrazić, jaka była moja reakcja. Jak tylko padło pytanie, parsknęłam w najlepsze, opluwając ekran tym, co akurat miałam w buzi, czyli kawą. Jakby to pytanie było skierowane do mnie, bo odzwierciedlało to, co dzieje się w mojej głowie albo we mnie od jakiegoś czasu. Zastanawiam się, kto przy zdrowych zmysłach podejmuje się tej pracy. Serio, takie mam myśli. To uczucie, kiedy chodzicie z czymś i nagle wszechświat podsuwa wam to, czego potrzebujecie, żeby pójść dalej. Wprowadza w lekką konsternację. Pytanie, czy umiemy z tego skorzystać? Proste pytanie, Kambach. Dlaczego chcesz być terapeutką? Tylko z odpowiedzią jakoś <laughs> mi trudniej. Pytanie, dlaczego trudniej? Może powinno być prościej? Co kryje się za tym trudem? Jakoś w głowie mam, że nie można powiedzieć tak po prostu, bo chcę pomagać ludziom. Może to efekt osłuchania się tego, jak to zaburzone osoby lub osoby z problemami wybierają się na psychologię, pedagogikę i tak próbują się naprawić albo zrozumieć, a potem idą w świat, pracować z ludźmi, no i wtedy to się dopiero zaczyna.
Albo może to wynika z tego, że no, nie może być tak prosto powiedzieć, że chcę komuś pomagać. To musi być jakieś dno, drugie, głębsze. No przecież nie przyznam się też publicznie, że może być coś ze mną nie tak, no. Nie, tyle mówi się o tej transparentności. No to jedziemy z tym tematem. Moim przyczynkiem do studiów pedagogicznych była perspektywa wyjazdu za granicę, połączenia rodziny po latach, ściągnięcie mamy po jakimś czasie, jak już się zadomowię. Pedagogika miała zwiększać szanse na znalezienie tam pracy. W międzyczasie plany uległy zmianie, a ja zostałam na kierunku, na którym nie widziałam sensu bycia dłużej, więc póki nie wpadłam na pomysł, co ze sobą zrobić, wegetowałam na zajęciach. Do momentu fenomenalnych zajęć z psychologii społecznej. Może spuśćmy kurtynę milczenia, dlaczego nie startowałam na psychologię. Wystarczy, że napomknę, że w swojej ocenie miałam za słabe oceny na maturze, a psychologia była jednym z bardziej obleganych kierunków obok ekonomii czy stosunków międzynarodowych w tamtych czasach w Polsce, więc w mojej głowie w tamtym momencie nie miałam szans. Nie drążmy tematu. Wiele się na to złożyło czynników, które pozostaną ze mną. Kiedy wymyśliłam sobie jako najlepsza studentka na roku koncept studiów równoległych, moja znikoma umiejętność trzymania języka czasem za zębami przysłużyła się do tego, że nabawiłam się reakcji przybliżonej do pierwszych objawów PTSD w wyniku przedłużających się zaliczeń z przedmiotu, od którego zależało, czy będę mogła podjąć studia na Wydziale Psychologii. Tym razem bohaterka nie doczekała się szczęśliwego zakończenia. Przegrała z systemem. Sromotnie. Poniosła porażkę. To chyba był początek mojej niechęci do kariery na uczelni. Co jak widać, wzrastało we mnie, bo mam skrzywienie idealistyczne. Nie zgadzam się na przemoc, nadużycie władzy, pozycji i przekraczanie granicy, wyrażając to tak, jak potrafię w danych okolicznościach. I może to po części jest odpowiedzią na nurtujące pytanie, nie tylko mnie. Dlaczego u progu możliwości osiągnięcia tytułu doktora powiedziałam sobie dość? No, ponoć ze sceny trzeba wiedzieć, kiedy zejść. W tamtym momencie priorytety w moim życiu przetasowały się na szachownicy życia. DR-ka przed nazwiskiem przestała grać tak istotną rolę. Marzyłam.
Marzyłam o czymś, miałam jakieś wyobrażenia, zaczynałam je realizować. Nagle okazało się w trakcie, że to, czemu poświęciłam 6 lat swojego życia, przestało być tym, czego chciałam w życiu. No, bywają osoby, które będą cisnąć do końca. Ja miałam odwagę odpuścić. Teraz umiem dostrzec w tym odwagę. Spokojnie, w trakcie byłam na tyle przemielona, że nie czułam nic. Chciałam mieć to już za sobą, puścić w niebyt marzenie o karierze profesorskiej, wykładaniu, pisaniu tekstów w badaniach jakościowych. To nie było łatwe. A jednocześnie, gdyby nie doktorat, to nie poznałabym pewnie niektórych osób, nie zanurzyłabym się w tematyce spółdzielczości i ekonomii społecznej. I tu przerywnik, gwiazdka dla Państwa. To będzie temat następnej, ostatniej opowieści 2025 roku. Pracując z młodzieżą, próbuję im pokazywać, że jedną z ważniejszych umiejętności w obecnym dynamicznie zmieniającym się świecie, według mnie oczywiście, jest elastyczność i gotowość na zmiany, jakie niesie życie. Próbuj, ale też nie licz na to, albo miej na względzie to, że nie zawsze studia przyniosą ci pracę na stałe czy stabilność. Może być po prostu różnie. To, czy umiesz się dostosować do zmiany, jest tym, czego potrzebujesz się nauczyć. Już nie żyjemy w czasach, w których studia gwarantują pracę do końca emerytury. Już o emeryturach nie wspominając. Ale wróćmy do pytania z początku. Dlaczego chcesz być terapeutką? Nie uciekniesz od odpowiedzi Gambach. Jakby mi ktoś powiedział, że będę pracować w szkole, <laughs> to parsknęłabym mu w twarz i parskałabym tak długo, jakby mnie ktoś próbował przekonać, że będę pracować w oświacie. Tej opcji nie było nawet w moich rozważaniach, planach, czymkolwiek, myślach. Gdzieś u zarania mojego działania było poczucie niezrozumienia. Jako małej dziewczynki, że na przykład dzieci w Afryce nie mają co jeść, więc w końcówce PRL-u działałam przy kościelnej organizacji misyjnej. Tak, dobrze słyszycie. Płakałam też, jak ktoś skrzywdził kota w podstawówce naszego szkolnego. Nie będę tutaj podawać szczegółów, bo są zbyt drastyczne. Dorastając w latach 90. poprzedniego wieku, sorry, nadal mnie to bawi, jestem milenialsem, ha, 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 taka wiekowa już jestem.
Było łatwiej żyć, bo większość z nas wywodziła się z podobnego środowiska, wzrastała w podobnych warunkach, co się później lekko zmieniło. Ale ja od zawsze miałam w sobie jakąś wrażliwość na krzywdę czy niesprawiedliwość, chociaż w domu nie doświadczyłam przemocy. Bywało po prostu różnie. We mnie nie mieściła się idea życia, w którym komuś działa się krzywda, zwłaszcza dzieciom. Idąc do pracy w szkole chciałam osiągnąć jedno, co myślę, że jakoś udało się po tych 10 latach, obalić mit gabinetu pedagoga, do którego trafia się głównie na dywanik, jak do dyrektora. To miejsce miało oznaczać bezpieczną przestrzeń, w której uzyskasz pomoc. To ja miałam w sobie głód, żeby chodzić na różne warsztaty, konferencje, projekty, kursy, szkoły, podyplomówki, szukać nietypowych rozwiązań pozwalających dotrzeć do młodzieży. Może dlatego, że jak sama straciłam w liceum jedną z ważniejszych osób w swoim życiu, nie zobaczyłam na oczy pedagoga. Macie. Przyznałam się. Teraz już wiecie. Ale przenieśmy się teraz do Poznania. Pamiętacie, jak powiedziałam, że życie podstawia nam często pod nos to, czego potrzebujemy? Pytanie, czy jesteśmy w stanie to odczytać, zobaczyć, przyjąć? Czy jesteśmy na to gotowi? Warsztaty, na których byłam, dotyczyły relacji terapeutycznych jako najpotężniejszego narzędzia terapii i terapeuty, odnoszącego się do samej osoby terapeuty. No, Kambach usłyszała, co dostała? W trakcie nauczenia w moim odbiorze, podkreślam moim, większy nacisk stawia się na to, co dzieje się po stronie klienta. W trakcie kilku miesięcy ostatnich nauki w szkole psychoterapii nie opuszczało mnie poczucie, że czegoś mi brakuje. Próbowałam to jakoś werbalizować, nazwać, coś zrobić. Zastanawiałam się, o co chodzi. Dlaczego pomija się to, co dzieje się po mojej stronie. Osią każdej terapii jest terapeuta. To on monitoruje, co dzieje się w kadrze terapeutycznym na sesji, biorąc odpowiedzialność za część tego procesu. Ale to też on monitoruje, co dzieje się w nim w kontakcie z daną osobą kliencką. Jego zadaniem jest sprawdzenie, jakie struny zostały poruszone, czy jego emocje są jego, czy na przykład doświadcza tak zwanego przeniesienia, czy mamy do czynienia z przeciwprzeniesieniem. Dokonuje właśnie mariażu systemówki z psychoanalizą, tylko mnie nie wydajcie. Co w dużej mierze możemy ująć jako poczucie komfortu w relacji, wiążące się też z poczuciem bezpieczeństwa. To rejestracja Co dzieje się na poziomie ciała, które wysyła sygnały, jak dostraja się odbiera drugi układ nerwowy obecny w gabinecie. Jeśli potrafię się temu przyjrzeć, zatrzymać, zagłębić, zobaczyć, co to robi, a później z odwagą, autentycznością, spójnością wnieść na sesję, to robi różnicę. A różnica robi robotę. Bo wychodzimy z założenia, że na terapii w gabinecie spotyka się człowiek z człowiekiem. Na tym poziomie jesteśmy równi. Ja biorę odpowiedzialność za granice, kadr terapeutyczny, przebieg procesu, ale jestem człowiekiem, który spotyka się z drugim człowiekiem. I jest coś, jeśli, przepraszam, coś wybija mnie z komfortu na sesjach, to mogę o tym wspólnie porozmawiać. Dlaczego chcę być terapeutką? Bo ważne są dla mnie relacje, a jeszcze bardziej jakość tych relacji. Ważni są dla mnie ludzie, chociaż nie zawsze ich lubię. I ludzie też potrafią dać w kość. Ale nadal potrafię dostrzec potencjał w ludziach. Mam w sobie dalece zakorzenioną wrażliwość na ludzką krzywdę. Mam poczucie, że urodziłam się z umiejętnością bycia z ludźmi, w szczególności z młodymi ludźmi, niesienia im pomocy, jak już się nie spinam, że zrobię coś nieprofesjonalnie. Jak pozwolę sobie na odrobinę luzu, poluzuję gumkę w gaciach i przypomnę sobie, że jestem człowiekiem, a nie tylko specjalistką. Ja też czasem czegoś nie wiem, ja się czasem zmęczę, nie wyśpię, mam gorszy dzień. Ja się też uczę, ale ja też sprawdzam, wracam z rozwiązaniami, pomysłami, przemyśleniami, pomysłami. To ja wybieram, jakie chcę budować relacje, autentyczne, w prawdzie, gdzie można mieć przestrzeń na to, żeby poczuć się gorzej i powiedzieć o tym wprost, że nasza uważność może nie zawsze być na 100%, ale jestem tu dla ciebie. I wiecie, co zadziało się? Poczułam więcej luzu, ale też spokoju. Ale usłyszałam też, że jaka to ulga, bo przecież terapeuta jest niczym Bóg. A tu nagle zstąpił z Olimpu i okazuje się bardziej ludzki.
Czasem tak sobie myślę, zwłaszcza na początku swojej ścieżki terapeutycznej potrzebujemy ram, sztywności, słów innych, obudowania się testami, teoriami, podręcznikami. Sama też tak robię, bo czujemy się niepewnie stawiając pierwsze kroki, ale bycie człowiekiem w gabinecie, w relacji nie wyklucza naszego profesjonalizmu. Może przewrotnie go właśnie buduje. Żeby nie było tak kolorowo, to narodziła się we mnie również druga myśl, że ja nie czuję potrzeby bycia terapeutką do końca swoich dni. To jest dla mnie coś nowego. Bycie terapeutką dojrzewa we mnie, a ja wraz z tym, z tą myślą, z tą rolą, tożsamością, to jakoś się zadziewa, realizuje pomiędzy, poza, razem. Ja nie wiem, ile potrwa nasza wspólna podróż, ale mam w sobie luz. Odzyskałam chyba wolność. Poczucie, że jest teraz, jesteśmy, będziemy, ale to nie oznacza, że będziemy tak zawsze razem. Może, nie wiem. Jestem wdzięczna Soni za przywrócenie mi wolności. Czasem dobrze jest wyjść ze swojej bańki i usłyszeć, że na przykład ktoś nie podchodzi do certyfikatu i ma w tym luz. Ja mogę, ale nie muszę. To ma być przede wszystkim mój wybór, podyktowany tym, co ja chcę, jak ja widzę siebie, a nie narzuceniem z góry, presją, wymogiem. Bo środowisko nie może się od wieków dogadać w kwestii zawodu, psychologa czy psychoterapeuty, więc ja teraz mam ponosić konsekwencje tego. I słono za to jeszcze płacić. Co też daje do myślenia, jak obserwuje się ludzi mówiących, który nurt jest lepsiejszy od pozostałych. Wytykanie i dawanie do zrozumienia, kto jest gorszy. Że jak nie masz studiów psychologicznych, to nie powinieneś pracować. Sorry. Uznana psychoterapeutka mimo wyroku sądu nadal pracuje. Jest chyba psychologiem. Więc dajcie żyć. Nie mówię, że nie dochodzi do nadużyć, jak nie ma ram i że nie potrzebujemy jakiegoś porządku, nie wiem, tych zespołów kadr całych, etyki i w ogóle no jednak ustawy o zawodzie. Ale potrzebujemy też trochę luzu, a nie presji, spiny i szczucia się nawzajem.
Niesamowite w mojej ścieżce terapeutycznej jest możliwość spotykania się z wykładowcami z innych krajów i jestem za to niezmiernie wdzięczna. Podejście do terapii przekłada się w dużej mierze na podejście do życia drugiego człowieka i mocno odzwierciedla narodowe przywary. Czasem mocno mi zgrzyta to, co się dzieje na polskiej scenie terapeutycznej. Więc na razie drepczę sobie ścieżką obraną. Zachowuję dla siebie pytanie, dlaczego chcę być terapeutką i będę do niego sięgać i wracać, bo ono nie jest raz na stałe, bo to moja odpowiedzialność, żeby sprawdzać, czy nadal w tym kontekście, w którym się znajduję, czy to jest moja bajka, czy ja nadal chcę to robić i dlaczego, może i też po co. No, odsłoniłam swój miękki brzuszek przed wami. Z takimi myślami chodzę. Myślę, że to pytanie warto zadawać sobie na różnych etapach. Dla mnie piękno tego pytania odnosi się też do naszego życia, jakim chcę być człowiekiem, jakie chcę mieć relacje, dlaczego chcę tak, dlaczego nie ma miejsca na inną opcję. Wiecie, terapia systemowa na pytaniach stoi. Zdradzę wam na koniec sekret, tylko nikomu nie mówcie tego. To jest cholernie trudne. Łatwiej schować się w okopach tytułów, rang, krzykliwych sloganów, w hejcie w sieci, czy milczeniu albo innej reakcji, której nie wymieniłam, niż odsłonić się, pokazać swoją wrażliwość, jak to mówi Brené Brown, vulnerability, czy miękki brzusio. No, wasza decyzja, wasz wybór, wasze życie.